Stoję na czatach. Jeszcze go nie ma.
Ja, dobra.
Gdzie się chowamy? Nie wiem, tak się stresuję.
Dobra. Dokładnie, wchodzimy do studia i aktualnie ono wygląda tak. Na pewno je kojarzycie.
Bo już jutro to studio będzie wyglądać zupełnie inaczej.
Tak, nie poznacie go. Ja się jaram w opór.
Przytupem.
Z przytupem. Jak tam?
Jeszcze go nie ma.
Jeszcze go nie ma?
Ale jakby stoję na czatach.
Kurczę. Stoisz na czatach, już wszystko przygotowałem.
Tak? Wszystko gotowe?
Aparaty są. Tak.
Gorzej, jak mu się nie spodoba.
Ja, dobra. Zobaczyliśmy ich.
Gdzie się chowamy? Jezu, przyjechał!
Nie, nie chowamy się. Tu, czekaj, czekaj.
Gdzie stajemy?
Ta kamera, trzeba ją włączyć.
Nie wiem, tak się stresuję.
Dobra.
Dobry, dzień dobry.
Wszystkiego najlepszego świątecznego!
Naprawdę?
Naprawdę!
Ja. Poczekajcie, muszę sprawdzić, czy tylko buty mam mokre. Nie, spodnie całe suche. Nie, przestraszyłem się. Ej, wy macie, dzięki.
No, nawet kominek masz, słuchaj.
<laughs> Wy macie jakąś, Olaf szczególnie, ma jakąś chyba fazę na <laughs> zróbmy Irkowi żart, tak? Że nie ma jeszcze Maćka. Pewnie zima. Czekamy 4 sygnały.
Wchodzę, wchodzę.
<laughs> Nie, no to luz, luz, bo 20 sekund zostało. Nieprawdopodobna historia. Prosto ze studia RMF maxxx w Krakowie. Pozdrawiam bardzo serdecznie warszawskie studio, też przysypane śniegiem.
Studio nie, ale ulica do studia tak.
Słuchaj, ja mam studio zasypane śniegiem. Mam tak, kominek włączony w telewizorze, za moimi plecami choinkowe lampki, przede mną Grinch. Grinch z kręconymi włosami, czyli nasz Grześ, bohater YouTube'owych odcinków. I nie wyobrażasz sobie, kto się przebrał za elfa.
No nie wyobrażam sobie.
No elfem jest Ola babcia, wnusia.
Babcia. Wnusia!
Nasza Ola internetola, słuchaj.
A, Ola!
No, bohaterowie, Max kręci vloga, zrobili mi pranka na święta. No po prostu wchodzę, a to domek świętego Mikołaja.
Hity na maksa.